Cóż, drogie dzieci, po tym jak znowu, teraz, po tym jak już poznaliśmy świnie, krowy i gęsi, przechodzimy do koni. Więc mamy tu konie kucyki. To są w zasadzie, można by powiedzieć, mniejsze konie. Dopiero od pewnej wielkości nazywamy je rzeczywiście koniem, a ich dzieci nazywa się źrebiętami. U nas możesz żyć całkowicie swobodnie na łące. Mamy oczywiście także stajnie i można tu także brać lekcje jazdy konnej.
O rany, popatrz, jak duży jest ten koń. Konie są naprawdę duże i silne.
Tak, masz całkowitą rację, Julian. Dlatego znowu uważaj, zachowuj spokój i ostrożność wobec zwierząt. Nie podchodź do nich od tyłu, bo mogą kopać. Zawsze podawaj dłoń od przodu i zobacz, czy w ogóle cię wącha i jest wtedy zainteresowany. Konie to duże i silne zwierzęta, ale też bardzo wrażliwe, aby interakcje z nimi były pozytywne. Musisz zwracać uwagę na ich reakcje i uczucia.
Panie Bauer, czy mogę pogłaskać tego konia czy kucyka? Proszę!
Więc Emma to jest źrebie, czyli młode konia. Tak, możesz to pogłaskać.
O rany, jaka słodka! To naprawdę sprawia, że wasze futro jest tak miękkie! Naprawdę puchate!
Tak, i to nie tylko miękkie futro jest takie szczególne u koni, ale są też inne wyjątkowe cechy, które łączą wszystkie konie. Do tego należy na przykład ich duża, długa głowa z grzywą, duże oczy położone z boku i jej ogon. Wszystkie konie mają racice. Nie jesteśmy podzieleni, jesteśmy przy, jak to często bywa w przypadku wielu zwierząt kopytnych.
Nie! Co konie najchętniej jedzą? Gdzie ja już wiem! Trochę znam konie, ale one naprawdę lubią słomę i takie rzeczy. Ale przecież lubią też jeść marchew, prawda?
Dokładnie, Hanna. Nasze konie jedzą głównie siano, słomę i zboże, czy też owies. To daje im energię, której potrzebują, ale między posiłkami lub jako nagroda dostają różne sądy. Konie są prawdziwymi smakoszami i kochają wszystko, co jest słodkie. Nic dziwnego, że większość koni jest bardzo zainteresowana owocami i nawet je kocha.
O, popatrzcie, jak piękny jest ten koń.
Skąd mam wiedzieć, czy on mnie lubi?
Więc jest to znane powiedzenie, ktoś cię lubi. To jest faktycznie prawda w przypadku koni. Jeśli to pachnie gotowe i oddycha jeszcze głęboko i spokojnie, to może oznaczać tylko jedno: lubi cię.
Człowieku, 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 jak to wszystko jest ekscytujące! Więc panie Bauer, wie pan, że uwielbiam konie tak bardzo i nawet już jeździłem na koniu? Czy mogę tutaj też kiedyś jeździć na koniu?
Tak, na pewno uda się to dzisiaj załatwić.
Och, popatrzcie, totalnie uroczy ten mały koń tutaj, więc wow, uwielbiam wszystko.
Konie tutaj są takie piękne i unikalne, więc to mi się tutaj naprawdę podoba. A co właśnie usłyszałem? Jazda konna? Zawsze też chciałem spróbować jazdy konnej. Czy mogę?
Więc Emma, do jazdy konnej jesteś, sądzę, jeszcze trochę za mała i za młoda, ale na pewno damy radę, żebyś mógł kiedyś usiąść na kucyku. I tak, konie są bardzo imponujące, nie tylko są silne i duże, ale także bardzo inteligentne, więc jeśli to prawda,
Na co więc czekamy? Czy możemy teraz jeździć konno? Wybiorę tego konia. To jest największy i najsilniejszy.
to pasuje do mnie. Tak, Julian, na pewno sobie z tym poradzimy. Ale zanim zaczniemy jeździć, musisz najpierw poznać kilka podstaw. Jak o nie dbać i siodłać.
O tak, i tutaj musisz, Julian, szczególnie uważać. No cóż, ja już to wszystko umiem. I co bardzo ważne, trzeba też nosić kask podczas jazdy konnej. Prawda, panie Bauer?
Dokładnie, Hanna. Bezpieczeństwo jest najważniejsze, dlatego zawsze należy nosić kask i najlepiej jeszcze ochraniacze. Ale jak już mówiłem, zanim zaczniemy jeździć, brakuje jeszcze kilku podstaw, na przykład szczotkowania. Zaraz przyniosę koszyk z narzędziami. No więc weźcie teraz wszyscy szczotkę i... A potem przygotowujecie konia lub kucyka, na którym zaraz będziecie jeździć. To jest bardzo ważne, żebyście na początku zbudowali relację z koniem i wzajemnie się poznali. Więc tak, po prostu wziąłem tę szczotkę i brownie tutaj i pokażę wam, jak szczotkować zawsze w kierunku skały i bardzo ostrożnie. Może tak, jakbyście głaskali psa, tak, żeby koń czuł się po prostu dobrze.
A co z koniami, które już są przyodziane? Jak to się nazywało? Coś z siodłem, prawda? No cóż, wie pan, o co mi chodzi, panie Bauer?
Ale dobrze porównując, jest ono założone. Tak, coś w tym rodzaju. Tak więc są już dosiodłane, ponieważ później konie idą też na lekcję jazdy, aby tutaj trochę szybciej, ponieważ przecież nie spędzicie całego dnia tylko na stadninie. Chcemy po prostu przejść przez wszystkie zwierzęta. Więc kiedy skończycie z szczotkami, zazwyczaj kładziecie na to siodło.
A koń jest uprzężny, czyli przypinane są do niego cugle, za które się trzymasz. Nie musisz teraz sam zakuwać konia, przecież jak już mówiliśmy, przygotowaliśmy to. I pomogę wam potem wsiąść na konia, ale najpierw załóżmy kaski. Więc, jak obiecałem Emma, wybrałem dla ciebie małego konika. To jest kucyk szetlandzki i jak to jest siedzieć na nim? To jest po prostu bardzo, bardzo mały kucyka, ale mimo to już dorosły.
O, to po prostu czuję się, jakbym siedział na chmurze, panie Bauer, całkiem puszysty, ale jakoś tak chwiejnie, a dlatego kucyka. Ale nawet mimo to jest dość mały. Chyba wolałbym stąpić. Wolę pogłaskać konie i po prostu patrzeć, jak Julian i Hanna jeżdżą konno.
Tak, dodatkowa stabilność i dobrostan konia. Jest tu oczywiście siodło i kask, dają ci dodatkowe bezpieczeństwo, ale tym razem trzymałem cię i tak. Teraz pomogę ci szybko zejść. Jak idzie wam z tyłu?
U mnie wszystko jest w porządku. Mój koń jest taki łagodny i zrelaksowany, jak wszystkie inne konie tutaj. Jakby robiły to codziennie, naprawdę fajne. A propos każdego dnia, najchętniej jeździłbym konno każdego dnia. Po prostu uwielbiam konie tak bardzo. Są one moimi absolutnie ulubionymi zwierzętami obok kotów.
Ach, Hanna, moja cholerna córka.
T-shirt, mogłem już dawno zgadnąć, że konie to twoje ulubione zwierzęta, a jeśli koń jest teraz bardzo spokojny, na pewno czujesz się też dobrze w siodle, one to czują, są bardzo wrażliwe.
Wszystko w porządku, panie Bauer.
O rany, to jest jednak wyżej niż myślałem.
Panie Bauer. Kierujesz tutaj koniem.
Jeśli chcesz wskazać koniowi kierunek, po prostu pociągnij cugle w kierunku, który chcesz, ale możesz po prostu pozwolić koniowi biec.
Hurra! To jest naprawdę proste, bracie. Uważam, że to jest bardzo łatwe i to jest takie zabawne. Jeszcze raz dziękuję, panie Bauer.
Czas znowu, dzieci! Również się cieszę, gdy dobrze bawicie się na tej farmie. A propos zwierząt, nie mamy dzisiaj tylko koni w programie. Są jeszcze inne. Mamy tu kury, kaczki, owce, kozy i nawet osła.
Dobrze, to już koniec. Do widzenia, kochane konie, kucyki i źrebięta. Och, jak fajnie, zaraz zobaczymy osła. I też już nie mogę się doczekać na te kury, Klim.
Zawsze taki zabawny.
Jak to znowu się robiło? Ach, tak, to było tak.
Ach, Julian, jesteś taki głupi. No więc jestem już naprawdę ciekawy owiec. Tak, Julian, prawdziwy dureń. Napisy dostarczone przez społeczność Amaraka.org.
Miau! Nie działa!
Napisy od społeczności Amarako.org.
Napisy na zlecenie ZDF dla Funk. 2017. Napisy stworzone przez społeczność Amara.org. Cicho, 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 cicho. Cholera. Jest niebieski. Napisy od społeczności Amara.org. Napisy od społeczności Amara.org.
Więc, jak możecie zobaczyć i słyszeć, jesteśmy już na naszej łące ze zwierzętami. Czy macie już może jakieś pytania?
Tak, ja! Więc co musimy wiedzieć o wszystkich zwierzętach tutaj? O Boże, mam jeszcze tyle pytań! Więc, od czego zacząć? Okej, więc czy kury mogą nas kłuć? Czy możemy je również pogłaskać? Co owce jedzą? Czy kaczki mogą też jeść chleb? Ach tak, dokładnie! Jak dźwięczą kozy? I czy osioł naprawdę robi ja?
Hej, Hanna! Powiedziałeś właśnie IA.
Napisy od Stefanii Gaj.
Kto tutaj jest głupcem? Więc jak dużo gadasz, pasujesz tutaj naprawdę dobrze do kurczaków?
Ha, ha, ha! Bardzo śmieszne, Julian!
Hej, hej, zachowaj spokój tutaj! O Hanna, to naprawdę dużo pytań. Myślę, że najprościej powiem wam po prostu najważniejsze rzeczy o każdym zwierzęciu. A potem możecie po prostu chodzić z zwierzętami po łące, głaskać je i obserwować. A skoro już tu stoimy, zaczynamy od kur. Nasze kury tutaj na farmie są bardzo ważnymi dostawcami składników odżywczych, a konkretnie w formie o jajach kurzych, które oczywiście znacie też z domu. Na przykład w jajecznicy lub jajku sadzonym. Co do samych kur, one uwielbiają bawić się, biegać, trzepotać skrzydłami i skakać. I oczywiście też dużo gęgają. A tutaj jest nasz koszyk na orzeszki. Koguty to męskie kury. A ponadto są one również budzikiem natury, bo jak tylko słońce wstaje, kogut głośno krzyczy i nie ma co więcej do zobaczenia.
Pyszne jajka! Naprawdę najbardziej kocham, kiedy mój tata robi najlepsze na świecie jajka sadzone. Czy moglibyśmy następnie kontynuować tam, gdzie owce?
Owce są również bardzo ważne jako zwierzęta użytkowe, bo ich wełna jest wykorzystywana do produkcji ubrań. A dla owiec też jest bardzo ważne, aby je strzyc, ponieważ wełna staje się w końcu zbyt gorąca, zwłaszcza w lecie. Więc to jest jak dawanie i branie z ludźmi.
Ahana, aby odpowiedzieć na twoje pytanie.
Odpowiedzi. Owce głównie jedzą trawę i cały dzień są zajęte pasaniem.
Ach, ciekawe, panie Bauer. A jak to było jeszcze raz z kaczkami? Czyli czy można teraz dać chleb, czy nie? A to jagnię jest tak słodkie i tak super duper puchate.
Dobrze, przejdźmy teraz do kaczek. Jak widzicie, jedna kaczka ma brązową głowę, a druga zieloną. Kaczka z zieloną głową to samiec, nazywany też truskawką. A co do twojego pytania, nie, kaczki nie powinny jeść chleba, bo to puchnie w ich żołądkach. A potem to jest naprawdę złe dla kaczki, więc jeśli chcecie karmić kaczki, to proszę tylko z kukurydza i inne zboża. Ale proszę, nie rzucaj chleba do stawu.
Więc tak jest. Och, to naprawdę dobre do wiedzenia, panie Bauer, tego jeszcze nie wiedziałem. I myślę, że ta informacja jest naprawdę bardzo ważna. I uważam, że to jest naprawdę urocze, jak kaczki kwakają. Więc kwa, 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 kwa.
Hej, kuchni są tutaj kozy i małe koziołki. Czy możemy kontynuować, Bauer?
Jasne, Julian. Możemy również kontynuować z koźlami, więc kozy i podobnie jak owce, krowy również dają mleko. Można na to nałożyć ser. Na pewno już słyszałeś o serze kozim i owczym, które są naprawdę dobre. I tutaj też możemy rozróżnić między samcem a samicą. Samce kóz nazywają się kozłem i kozy żeńskie. I całkiem słusznie, Julian. Dzieci, czyli młode kozy, nazywają się kozłami, ale możemy też mówić kic lub koźle.
O, nauczyłem się znowu dużo, panie Bauer. I patrzcie, osioł.
Tak.
I jak mówi się, osioł przychodzi na końcu. Mówi się o osłach, że są szczególnie uparte i to jest prawda. Są również spokrewnione z końmi. To też widać, wyglądają dość podobnie. Ale właśnie ta upartość jest też dużą różnicą, bo jeśli koń się czegoś boi, to zwykle szybko ucieka. Ale osioł po prostu stoi nieruchomo w miejscu, nie da się go tak łatwo przegonić.
To jest naprawdę fajne, panie Bauer, że znowu nauczyliśmy się tak wiele o zwierzętach i jestem naprawdę ciekaw, co jeszcze nam pokażesz. Ale teraz najpierw przyjrzyjmy się temu osłu i też dostanie ode mnie pieszczoty.
Hej, to ja, Ema Vogel. I jeśli chcecie usłyszeć więcej od nas, czyli rodziny Vogel, to sprawdźcie na Spotify lub odwiedź iTunes, czy też Amazon Music. Tam znajdziecie nasze wspaniałe słuchowiska i wierzcie mi, naprawdę są super cool! Tak, posłuchajcie jej. Miłej zabawy!